Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta, przed nami piąta niedziela Wielkiego Postu i będziemy w naszych kościołach słyszeć i rozważać kolejny fragment z Ewangelii Świętego Jana. I także my dzisiaj zobaczymy sobie ten tekst i pozwolę sobie na krótki komentarz i propozycję do naszej osobistej modlitwy. Jak widzicie, zmieniłem troszkę układ. Dziękuję wszystkim za sugestie, za wsparcie, za dobre słowo, także uwagi, żeby technicznie te nasze rozważania były bardziej pomocne. A więc przygotujmy nasze Biblię. Rozdział dwunasty Ewangelii Świętego Jana, wersety dwadzieścia trzydzieści trzy. Ewangelia Świętego Jana dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści trzy. Przeczytam ten tekst i tym razem postaram się, zobaczymy, bo to trzeba jeszcze będzie zmontować, by ten tekst towarzyszył nam przez cały czas, będzie może łatwiej śledzić mój komentarz. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemi nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i, któ- i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtedy rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię.
Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwunasty, wersety, yy, wersety, wersety dwadzieścia, trzydzieści trzy. dwadzieścia, trzydzieści trzy. Zobaczmy najpierw, zanim przejdziemy do naszego tekstu, kontekst, żeby zrozumieć, gdzie jesteśmy, w jakim kontekście sytuacji Jezus wypowiada te słowa. Przerzućmy sobie strony Ewangelii Świętego Jana do rozdziału jedenastego i tam mamy mowę o śmierci Łazarza. Potem Jezus wobec sióstr Łazarza, Marty i Marii, mówi: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Potem mamy opis wskrzeszenia Łazarza. Jest to tak zwany siódmy znak w Ewangelii Świętego Jana. Decyzja Wysokiej Rady o zgładzeniu Jezusa, namaszczenie w Betanii, spisek przeciwko Łazarzowi i uroczysty wjazd do Jerozolimy. To poprzedza nasz tekst. A więc jesteśmy w sytuacji wielkiego zamieszania, dobrego i złego zamieszania, w przygotowaniach do święta Paschy i widzimy to całe napięcie ze strony Żydów wobec Jezusa. I nasz tekst możemy zatytułować Zapowiedź uwielbienia Jezusa. Już tak na marginesie zobaczymy, że następna niedziela to jest niedziela palmowa, a więc u nas już w Ewangelii Pan Jezus wkroczył uroczyście do Jerozolimy, ale w liturgii za tydzień będziemy, powrócimy do tekstu uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Liturgia kieruje się własnymi prawami. Dobrze. Spójrzmy na nasz tekst. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Uroczysty wjazd, pamiętamy ten okrzyk, oto król żydowski. Żydzi są przerażeni, bo jak mówią, oto świat poszedł za nim, oto świat cały poszedł za Jezusem.
I przychodzą Grecy. Kim byli ci Grecy? Niektórzy uważają, że byli to poganie. Inni, że tak zwani bojący się Boga, czyli ci, którzy byli poganami, ale w pewnym sensie przyjęli wiarę żydowską. A może chodzi zwyczajnie o grekojęzycznych Żydów z diaspory, którzy także przybyli na święta. Przybyli, aby oddać pokłon. Ten gest pokłonu, który troszkę nam zanikł w liturgii naszej, dobrze wiemy, że na przykład przejęli go muzułmanie, czyli taki głęboki skłon, który często w opisach uzdrowienia znajdziemy w różnych opowiadaniach ewangelicznych. Ci Grecy przychodzą do Filipa. Filip potem rozmawia z Andrzejem. Przypomnijmy sobie, że to są pierwsi uczniowie Jezusa, ale ciekawe, bo właśnie obaj noszą imiona greckie. Może dlatego łatwiej było tym Grekom rozmawiać z Filipem, a potem z Andrzejem. I zadają mu pytanie. Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. To słowo ujrzeć, zobaczyć w Ewangelii Świętego Jana ma wiele znaczeń, ale także opisuje, i może o to chodzi, głębokie poznanie drugiego człowieka. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Pamiętamy, że to słowo, słowo i inne słowa, które definiują ludzkie patrzenie, znajdziemy w opisie zmartwychwstania Pana Jezusa. Kto jest zainteresowany, na kanale AMENblog znajdziecie rozważania do dwudziestego i dwudziestego pierwszego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Chcemy, Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Początek Ewangelii, gdy właśnie Andrzej opuścił Jana Chrzciciela i poszedł za Jezusem, Jezus zwraca się do nich: chodźcie, a zobaczycie. A więc chodzi o jakąś głęboką relację wiary, duchową więź, którą ci Grecy chcą budować z Jezusem. Jaka jest reakcja Jezusa? Zobaczmy, że ta prośba Greków powoduje jakiś przełom w tym, czego doświadcza Jezus. Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy.
Pamiętamy, że to słowo godzina w Ewangelii Świętego Jana pojawia się wielokrotnie. Jest to taki słowo klucz do zrozumienia całej Ewangelii. Po raz pierwszy pojawia się podczas wesela w Kanie Galilejskim, w tym sławnym dialogu Jezusa z niewiastą, matką. Czyż nadeszła już moja godzina? Dzisiaj słyszymy, że ta godzina już nadeszła. Czego godzina? Godzina uwielbienia Syna, godzina uwielbienia Ojca. Ale ta godzina to nie jest tylko otoczenie chwałą Jezusa i otoczenie chwały Ojca, ale wszyscy wierzący przez wiarę mogą w tej godzinie uczestniczyć. I to pragnienie Greków zobaczyć Jezusa powoduje, że Jezus mówi: nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę. W tekście zostawiłem po grecku, no bo to tekst programowy zawsze dla naszego kanału AMENblog. Zaprawdę, zaprawdę, amen, amen, powiadam wam. Jezus wypowiada słowa prawdziwe. Jezus wypowiada słowa, które są zaproszeniem do głębokiego, absolutnego zaufania Jezusowi. Jakie to są słowa? Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Jezus mówi o śmierci ziarna, o życiodajnej śmierci, bo ziarno rzucone w ziemię, w czarną ziemię, w śmierć musi obumrzeć, musi zgnić niejako, by przynieść plon, by z tego ziarna wyrosła roślina. Dobrze wiemy, że ten temat umierania budzi w nas, ale także w uczniach protest. Gdy Jezus zapowiadał w Ewangeliach swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie, przypomnijmy sobie przynajmniej reakcję Szymona Piotra spod Cezarei Filipowej, który upomina Jezusa, że to na niego nie spadnie. Nie może Mesjasz, nasz Mesjasz, wymarzony, oczekiwany umrzeć. A Jezus mówi, że jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostaje tylko samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. I dalej Jezus tłumaczy te słowa. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, Życie polega na relacji, na służbie w miłości, na umieraniu wobec drugiego człowieka. Życie ma tylko sens wtedy, gdy jest dzielone z drugim człowiekiem. Kto żyje dla siebie, już umarł, bo takie życie nie ma sensu. A kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. I to są słowa, które są jakimś wielkim znowu zaproszeniem dla nas, bo to życie wieczne, jak już mówiliśmy ostatnio, nie polega na życiu po śmierci, ale na doświadczeniu tej godziny Jezusa, chwały Jezusa, tej bliskości życia z Jezusem, tego kultu prawdziwego w duchu i prawdzie, tu i teraz. To jest nasza teraźniejszość, szczególnie jako osoby ochrzczone, możemy żyć tą pełnią życia, możemy rzeczywiście mieć życie wieczne. A gdzie ja jestem, mówi Jezus, tam będzie i mój sługa. A więc znowu to zaproszenie do bycia z Jezusem. To, co w alegorii o winnym krzewie widzieliśmy także w Ewangelii świętego Jana. I dalej mówi Jezus: teraz dusza moja doznaje lęku. Te słowa to cytat z Psalmu szóstego. To pierwszy psalm z tej kolekcji siedmiu psalmów pokutnych. Dusza moja się trzęsie. To słowo pełne właśnie przeżycia duchowego, lęku. Pamiętamy, że u Łukasza na przykład znajdziemy w zwiastowaniu Zachariasza. Zachariasz przeraził się na jego widok, widok anioła i ogarnął go lęk. Pod koniec Ewangelii Łukasza, lecz on im podpowiedział, czemu jesteście zmieszani, czemu się boicie, trzęsiecie się z lęku, czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach. Ten lęk także będzie odczuwał Jezus wobec śmierci Łazarza. W jedenastym rozdziale, trzydziesty trzeci werset mówi, że Jezus jest wstrząśnięty pod, wobec śmierci swojego przyjaciela Łazarza. Ale jak rozumieć ten lęk i tą całą sytuację, musimy, szukam kartek, musimy może pomóc sobie, czytając słowa z pierwszego czytania z tej piątej naszej niedzieli Wielkiego Postu, do której się przygotowujemy. Z listu do Hebrajczyków, piąty rozdział, siedem, dziewięć.
Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za swoich dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógłby, mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, a gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. To słowa z listu do Hebrajczyków, które tłumaczą to głośne wołanie. W Ewangeliach synoptycznych to głośne wołanie możemy na przykład znaleźć w modlitwie Jezusa w Ogrójcu po ostatniej wieczerzy. Ewangelia Jana umieszcza je w tych właśnie wydarzeniu w świątyni czy w Jerozolimie przy spotkaniu z Grekami. I cóż mam powiedzieć, czytamy dalej. Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Nie, właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław Twoje imię. A więc widzimy tu decyzję Jezusa, który chce wypełnić tę swoją misję, bo to jest misja, by ta godzina uwielbienia, wywyższenia, chwały dokonała się, uwielbienia Syna i uwielbienia Ojca. O te słowa Jezusa mówią o tym zjednoczeniu, całkowitym zjednoczeniu woli Ojca i Syna. I mamy interwencję Ojca, jak w opisach na przykład przemienienia na górze. Interwencja Ojca, wtem rozległ się głos z nieba, już sławiłem i jeszcze w sławie. Już sławiłem i jeszcze w sławie. Jaki jest sens tych wydarzeń? Może podpowiedzią znowu będzie krótki cytat z drugiego listu do Koryntian, piąty rozdział, wersety czternaście piętnaście. Albowiem miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus. Po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. A więc widzimy, że ta godzina Jezusa staje się naszą też godziną. Naszą godziną życia nowego, naszą godziną, dzięki której możemy doświadczać właśnie tego daru życia wiecznego. I co dalej mówi Jezus? Teraz odbywa się sąd nad tym światem, teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. A więc jest mowa o sądzie, że ta godzina Jezusa jest godziną zwycięstwa tego władcy kłamstwa wobec świata.
I może posłużmy się cytatem jeszcze z Ewangelii Świętego Jana, żeby jeszcze bardziej zrozumieć, na czym to zwycięstwo nad szatanem polega. Ósmy rozdział Jana, czterdziesty czwarty werset. Tak się zwraca Jezus do Żydów. Waszym ojcem jest diabeł i chcecie pełnić jego zamiary. A on od początku był mordercą i nie kierował się prawdą, gdy nie ma, gdyż nie ma w nim prawdy. Gdy kłamie, mówi ze swego wnętrza, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Teraz odbywa się sąd nad tym światem, teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. I się kończy ta przemowa Pana Jezusa, którą będziemy czytać w niedzielę i którą będziemy rozważać na naszej modlitwie. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. E, tak krótka, krótki komentarz do naszej Ewangelii, ale pozwolę sobie jeszcze na pewną podpowiedź, e, tak zwane w tradycji ignacjańskiej, e, trzy punkta do naszej osobistej modlitwy i medytacji. Pierwsze zdanie, te trzy zdania zaznaczyłem na niebiesko. Pierwsze to jest ta prośba Greków. Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Zobaczmy to wołanie o pragnienia, nasze pragnienia. Ujrzeć, już powiedzieliśmy sobie, to wejść w głęboką, osobistą relację z Jezusem, to doświadczyć tej godziny Jezusa. To ważne pytanie, które i ważna prośba, która może być dobrym punktem na naszą osobistą medytację. Kto chciałby zgłębić to zdanie i przesłanie tego zdania, zostawię w komentarzu link do przesłania papieża, świętego papieża Jana Pawła drugiego na Światowy Dzień Młodzieży z dwa tysiące czwartego roku, który właśnie zatytułował to przesłanie słowami: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Dobrze, drugi punkt, który zaznaczyłem. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. To zdanie, byśmy mogli powiedzieć, jakieś przysłowie ze świata przyrody, pokazuje nasze życie duchowe. Ziarno wpada w ziemię, obumiera i może przynieść wtedy tylko obfity plon. Jeżeli nie, zostanie jedno, samo. My nie możemy zostać sami, bo życie polega na tym, by dzielić miłość otrzymaną z innymi ludźmi. To jest właśnie sens naszej egzystencji.
Tak na marginesie przypomina mi się takie powiedzenie, które często mówi się o żołnierzach wyklętych. Pamiętamy, że właśnie jesteśmy ziarnem, które zostało głęboko zakopane i niektórzy myśleli, że o nas zapomną, a dzisiaj to ziarno przynosi obfity plon. Taki przykład historyczny, bohaterski, poniżenia człowieka w tym umieraniu, ale po latach ta śmierć i to poniżenie przynosi plon obfity. I trzecia myśl, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To się dokona właśnie w tajemnicy paschalnej i ciągle jesteśmy przyciągani przez Jezusa, przez Ojca w Duchu Świętym, aby być właśnie z Bogiem w naszym życiu, by to doświadczenie wiary nas inspirowało, nadawało sens, nadawało właśnie, dawało nam tę wolność i nadzieję na każdy dzień. Mam nadzieję, że to nagranie będzie czytelne, bardziej czytelne niż do tej pory. Można w komentarzach napisać parę słów, czy Wam się to w sensie cudzysłowiu podobało, czy ta konstrukcja. Zobaczcie jeszcze, jak ja to zmontuję. Miejmy nadzieję, że poradzę sobie, bo robię to naprawdę wszystko samodzielnie, nie chwaląc się. A Wam, nam życzę błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy, owocnego uczestnictwa w Eucharystii. Amen.